Konstytucja Rzeczypospolitej wpływa w naszym życiu codziennym, przede wszystkim w aspekcie prawnym, tak, bo mamy prawa i obowiązki. Myślę, że wtedy się albo do nich <laughs> stosujemy, albo się nie stosujemy. Ale potrzebne są zarówno prawa, jak i obowiązki każdemu obywatelowi.
Powiem szczerze, chyba bezpośredniego wpływu konstytucja na życie codzienne raczej nie ma. Znaczy, są inne akty prawne, które mają wpływ na nasze życie codzienne i które je regulują, i te akty prawne w sposób bezpośredni wpływają. Więc konstytucja wpływa, ale raczej pośrednio.
Myślę, że w obecnych czasach Konstytucja Rzeczypospolitej ma małe znaczenie i świadomość przeciętnego Polaka jest też niska.
Co do świadomości, no na pewno był pik zainteresowania konstytucją podczas poprzednich rządów i protestów, które się odbywały, i protestów związanych z właśnie przestrzeganiem przez rządzących zapisów konstytucji, więc wydaje się, że trochę ta świadomość się podniosła, ale jak zawsze, jakby coś, z czego się nie korzysta na co dzień, jakby gdzieś tam ulega zapomnieniu i erozji, więc wydaje mi się, że ponieważ znowu nawiązując do pierwszego pytania, ta konstytucja de facto nie ma bezpośredniego przełożenia na życie codzienne, to też chyba jej świadomość codzienna jest raczej znikoma i stymulowana, ewentualnie stymulowane jest zainteresowanie się tą konstytucją jakimiś spektakularnymi wydarzeniami społecznymi.
Tak, zauważam różnicę. Osoby starsze jednak przywiązują większą wagę, tak, do konstytucji, pamiętają jeszcze mimo wszystko, czyli dziadkowie na przykład, tak, pamiętają Czasy, dlatego że większy był też nacisk społeczny i świadomość społeczna nakładana na znaczenie konstytucji w szkołach, generalnie wśród rządzących niż teraz, więc pokolenie młodsze ma mniejszą świadomość i mniejszą wagę przywiązuje do konstytucji. Albo nawet dzieci w podstawówce mogą kompletnie nie mieć takiej świadomości o czymś takim jak konstytucja, mimo tego, że jest w klasach 1-3, uczymy się o tym, tak? Później jest kontynuacja oczywiście, ale ten nacisk jest mały i trochę tak na szybko ten temat jest poruszony w szkole i później ta świadomość tego pokolenia, które rośnie, jest dużo mniejsza.
Najkrótsza odpowiedź brzmi: nie wiem. Nie mam pojęcia. Nie wiem, jak postrzega konstytucję młodzież, dorośli albo seniorzy. Nie mam pojęcia.
Powiem szczerze, że nie wiem, jak jest w innych krajach. Nie. Takie jakieś wybiórcze, tak, tematy, nie wiem, jak wolność, czy generalnie feministyczne, czy jakieś ugrupowania takie, które walczą o wolność słowa, wolność wybory, tak, ma chyba większą świadomość niż u nas w Polsce, bo u nas są takie zrywy, gdzie walczymy o coś, a później się dzieje nic. Więc wydaje mi się, że jednak Niemcy, Francja, tam jest większa świadomość.
No tak, konstytucja w krajach demokratycznych, można powiedzieć, jest bardziej aktem, który jest przestrzegany i który jest otoczony przez też instytucje, które stoją na straży tego, żeby ten nadrzędny akt prawny faktycznie takim był i powodował, że inne akty będą z nim zgodne. Jak się przenosimy w kierunku krajów mniej demokratycznych, no to można powiedzieć, wszystkie rzeczy są podporządkowane podporządkowane władzy. Myślę, że w Polsce jest, jakby porównując nas z innymi krajami, no raczej podobnie jak w większości chyba krajów Unii Europejskiej, co zresztą też jest wspomagane przez mechanizmy praworządności Unii Europejskiej. Przechodząc na wschód, no to tam jest większa frywolność i dowolność w interpretowaniu tego, co w konstytucji wziąć i co będzie sprzyjało utrzymaniu władzy przez rządzących.